Dzisiaj krótki filmik o tym, jak w prosty i szybki sposób przygotować skrzydełka do pieczenia. Mięso trzeba najpierw umyć i osuszyć, a następnie przygotować w odpowiedni sposób. Każde skrzydełko składa się z trzech części. Odcinam tę najkrótszą i najcieńszą, która właściwie jest tylko samą kością pokrytą skórą. Bardzo łatwo to można zrobić, wystarczy wyczuć miejsce łączenia pomiędzy dwoma kostkami, wsunąć tam nóż i mocno nacisnąć. Ta końcówka nie będzie już potrzebna, a pozostałe skrzydełko będzie wykorzystane do pieczenia, tylko muszę jeszcze odpowiednio naciąć. Skrzydełko składa się z tak jakby z pałeczki, <laughs> czyli jednej kości pokrytej mięsem oraz z dwóch kości również pokrytych mięsem. I teraz pomiędzy te dwie kości muszę wbić nóż ostry, uwaga, żeby się nie przeciąć, i przebijam mięso na wylot. Dzięki temu w skrzydełku powstaje tutaj taka dziura, w którą dobrze wsuną się przyprawy i mięso będzie lepiej doprawione. I w ten sposób przygotowuję każde skrzydełka, które piekę. Można je następnie zamarynować w dowolnej marynacie, bejcy. Można je pokryć dowolnymi przyprawami i różne sposoby na takie skrzydełka będę pokazywała na blogu. Dzisiaj tylko sposób, jak je przygotować.